Witam Państwa bardzo serdecznie i już na naszych łączach witam także pana Marka Wocha, bezpartyjni samorządowcy, kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Dzień dobry.
Witam panie Marku i właśnie o barwach kampanii pana i pana konkurentów dziś chcę porozmawiać z panem. No i pierwsze pytanie, jak idzie kampania? Na razie pana wynik nie jest zbyt za- zadowalający, ale czy szykuje pan jakieś wunderwaffe? Jakie pan ma plany? Na co pan liczy w, w, w tej kampanii? No i jak idzie zbiórka podpisów?
No, tyle pytań, szanowni państwo. No, nasza kampania trwa wiele lat de facto jako bezpartyjnych samorządowców. My ciągle jesteśmy z racji tej, że politycy organizują co chwilę jakieś wybory. No nie tak dawno, czyli półtora roku temu braliśmy udział w wyborach do Sejmu i do Senatu. Ja przypominam to w kontekście pytania o wyniki. My mieliśmy półtora miliona głosów i dzisiaj, jak ja mówię publicznie o półtora miliona głosów oddanych na bezpartyjnych samorządowców, to tak średnio ktoś to w ogóle nawet z tak zwanych znawców tematu przyjmuje do wiadomości. Ja już mówię, no milion głosów do Senatu i ponad czterysta tysięcy do Sejmu, tylko że mamy tak system ustawiony, to a propos mojego krytycznego podejścia do tak zwanych jowów głoszonych przez Pawła Kukiza, gdzie milion głosów do Senatu i nikt nie wchodzi do Senatu jako, jako kandydat, tak, na senatora. To czyli to jest błędna była koncepcja z tymi jowami, bo zawsze jeżeli robią partie polityczne bloki, to zawsze jesteśmy trzeci. Wybory do samorządu, pomimo tego, że jedna z partii politycznych próbowała i ukradła nam szyld, czyli zarejestrowała komitet partyjny, doklejając sobie bezpartyjnych i samorządowców, to pomimo tego, że to zrobiła i nie wiedzieć czemu Państwowa Komisja Wyborcza to zarejestrowała, to my żeśmy poszli do Sądu Najwyższego, właśnie do Izby Spraw Publicznych, o której ciągle jest mowa, że ktoś teraz nie chce uznawać uchwał tej Izby Sądu Najwyższego, to Państwowa Komisja Wyborcza przegrała z nami proces i musiała nas jako bezpartyjnych samorządowców zarejestrować i pomimo tego mieliśmy powyżej trzech procent. I sprowadziliśmy, i już mówię, ale dlaczego ja to mówię?
No ale, ale co z bieżącymi wyborami? Znamy, znamy te perturbacje i, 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 i pytanie ponawiam, co ze zbiórką stu tysięcy podpisów?
Dobrze. To momencik, bo, bo momencik.
Czy dacie radę?
Ponad trzysta tysięcy na jesieni, po podpisy były też do samorządu zebrane w całym kraju i do Europarlamentu również były zebrane podpisy, więc oczywiście dzisiaj apelujemy i prosimy naszych sympatyków o pomoc w zbiórce podpisów, natomiast na trzykrotność zorganizowania w ostatnim półtora roku wyborów no pokazuje na naszą skuteczność, a w kontekście wyników ja przypomniałem trochę historycznie, bo to nie jest oczywiste, jaka walka była z nami, żebyśmy się nie zarejestrowali.
I co do wyników, jak my możemy mówić o wynikach, jak nikt o Wocha nie pyta, jak nikt nie pyta o bezpartyjnych samorządowców w sondażach. Ja ostatnio pokusiłem się o rozmowy z właścicielami sondażowni, z osobami, które są kompetentne i mi bardzo dobrze wytłumaczyły, jak jest z tymi sondażami. Otóż dzisiaj pan redaktor, czy państwo, czy ja mogę sobie wykupić taki sondaż i sobie mogę dobrać poszczególnych kandydatów, o których ma sondażownia pytać. No to ja się zadaję swoje pytanie do innych, czy to jest normalne, jeżeli w sondażach pojawiają się nazwiska, którzy nawet nie są jeszcze zgłoszeni do Państwowej Komisji Wyborczej jako komitet wyborczy, tak jak my zgłosiliśmy i Państwowa Komisja przyjęła, i tak samo innych kandydatów, tylko pytamy sobie, kto sobie wymyśli jakiegoś kandydata. No nawet nie wiemy, czy on będzie kandydował. No mieliśmy wczoraj konwencję Lewicy, gdzie jeden z kandydatów potencjalnych wymieniany w sondażach, w, w pytaniach ogłosił, że on nie będzie kandydował, tylko kieruje swoje poparcie na kandydatkę Lewicy. Więc moim zdaniem dzisiaj zajmowanie się pseudosondażami, z całym szacunkiem dla ludzi, którzy są męczeni tymi pytaniami, pytaniami, na kogo będziesz głosował, no to jest przedwczesne. Z prostego powodu, że tak naprawdę do czwartego kwietnia będzie wiadomo naprawdę, kto będzie kandydował, kto zbierze podpisy i kto zostanie tak naprawdę zarejestrowany. I wówczas można pytać o sondaże.
A ja z uporem maniaka dopytuję, pan się o zbiórkę podpisów nie martwi. Będzie sto tysięcy Marka Wocha.
Nie, ja się za... Znaczy, ja nie jestem politykiem, jak pan redaktor wie i słuchacze, i ja nie mówię rzeczy, o których pojęcia nie mam, jak to przyjęło się w Polsce, w naszym ustroju. I nie tylko w Polsce, bo generalnie w, w różnych krajach politycy mówią coś, o czym pojęcia nie mają. Natomiast z racji tej, że my staramy się być poważną, merytoryczną alternatywą właśnie dla partii politycznych, to nie mówimy, że my mamy, później będą, będziemy szukać albo nie wiemy, że mamy. Jeżeli złożymy te podpisy, Państwowa Komisja Wyborcza przeliczy, bo to też są jeszcze procedury sprawdzania. Też nasi sympatycy, ale też sympatycy, którzy podpisują, oni nie wiedzą, jaki adres wpisać. Wpisują adres swojego miejsca zamieszkania, tylko problem polega na tym, że adres musi być rejestru centralnego wyborców. I na tym jest dużo odrzutów tak zwanych podpisów. To są technikalia i dlatego odpowiadając, my każdego, do, do ostatniego dnia prosimy o wsparcie, natomiast my założyliśmy też jako bezpartyjni samorządowcy, że dwudziestego lutego będziemy robili podsumowanie, czyli nie będziemy czekali do żadnego ostatniego marca ze zbiórką, tylko dwudziestego lutego kończymy jakby pierwszą, pierwszą zbiórkę, żeby wiedzieć, ile mamy i wtedy będziemy to komunikować.
A zatem proszę pana o odpowiedź i ustosunkowanie się pana jako kandydata na prezydenta do trzech podstawowych, jak mi się wydaje, zagadnień, do których odnoszą się pozostali pana konkurenci, no także ci główni, mówi, mówię o Trzaskowskim i, i Nawrockim. Pierwsze pytanie, jaki jest pana stosunek do paktu migracyjnego i do Zielonego Ładu, czyli dwóch takich najbardziej kontrowersyjnych, wydawałoby się, propozycji Unii Europejskiej wobec Polski?
Znaczy, pierwsza rzecz, to ja pozwolę sobie tutaj mieć odmienne zdanie, że to są jacyś główni kandydaci. To wyborcy osiemnastego maja zdecydują, kto jest tym głównym, bo dzisiaj to, że jest kreacja podprogowa i manipulacja, kto jest tym głównym, to ja jednak nie podzielę tego poglądu. To punkt pierwszy. To wyborcy. Już mieliśmy przykład Rumunii, że się okazało, że człowiek, który miał jeden punkt procentowy, no to, to raptem e, nikt się nie spodziewał, no to unieważniono wybory i cała teraz jest ideologia uprawiana, dlaczego unieważniono. Więc ja bym z tą głównością, zwłaszcza dzisiaj w tak spolaryzowanym społeczeństwie i jeszcze do końca niesprecyzowaną liczbą kandydatów, nie wiemy, kto <laughs> będzie tak naprawdę do dzisiaj kandydował, bo różne opowieści krążą tak w świecie politycznym, więc poczekajmy na tych głównych. To, to punkt pierwszy. Ja mam taką serdeczną prośbę, jak już P K W zarejestruje kandydatów, to ja wtedy będę mógł się odnieść, kto jest tym kandydatem. Druga kwestia, taka merytoryczna. No proszę Państwa, no, zostało wydane kilkadziesiąt milionów złotych na, przy wyborach do parlamentu w dwa tysiące dwudziestym trzecim na referendum. I teraz ja przypominam, co się zadziało. Z racji tej, że Konstytucja dziewięćdziesiątego siódmego wprowadziła dwa patologiczne rozwiązania, gdzie Polska nie może się rozwijać, Polska nie może być silną Polską z prostego powodu, że utworzono dwa ośrodki, to zrobiły rządy lewicowe. Ja przypominam, stworzono dwa ośrodki władzy wykonawczej i do dzisiaj prezydent z premierem, obojętnie jakiego rządu, się kłóci. To jest, proszę Państwa, w żadnym ustroju politycznym nie jest to praktykowane, bo wiadomo, że każdy naród zdolny, a my jesteśmy bardzo zdolnym narodem, nie może sobie coś na to pozwolić. I przypominam, mamy dwa ośrodki władzy, natomiast z punktu widzenia publicystyki jest to przedstawiane, że jeden kłóci się z drugim człowiek o krzesło. To jest niepoważne traktowanie narodu i my jesteśmy przez to niepoważnie traktowani na świecie. Druga sprawa, jeżeli o pakt migracyjny, to i referendum. W tej samej konstytucji zaszyto, zaszyto próg pięćdziesiąt procent, że musi być, pójść do wyborów, żeby referendum nie, że nie było ważne, tylko żeby było wiążące. To jest dosłowne tłumaczenie konstytucji w tym, to proszę Państwa, my nie jesteśmy w stanie się tak zmobilizować jako naród, żeby było pięćdziesiąt procent. Proponujemy, bo równocześnie pan pytał o zbiórkę podpisów. My zbieramy również podpisy pod obywatelskim projektem pod tytułem Rzeczpospolita Polska Obywatelska, gdzie chcemy dwie kadencje Sejmu. Chcemy obniżyć do trzydziestu procent, proszę Państwa, próg wiążący, żeby nie ganiać w cudzysłowie mnie do referendów i później mówić, że społeczeństwo polskie nie ma nic do powiedzenia, jak idzie dziesięć milionów, a nie trzynaście do referendum. I Polacy, którzy zagłosowali, było ponad czterdzieści procent właśnie sprzeciwu naszego społeczeństwa dla paktu migracyjnego, cokolwiek to znaczy, bo to są dziesiątki różnych rozporządzeń i dyrektyw. Nie ma czegoś takiego jednego dokumentu unijnego, że jest jakaś magiczna dyrektywa pod tytułem pakt migracyjny, tylko są pozaszywane poszczególne procedury w poszczególnych aktach unijnych i dzisiaj politycy mówią, że oni coś zlikwidują, rozpiszą referendum, co nie jest prawdą.
To oczywiście bardzo ważne, co pan mówi, ale przypominam o moim pierwszym pytaniu, czyli pakt migracyjny, Zielony Ład i pana do nich stosunek.
Nasze społeczeństwo, pamiętam, z prostego powodu. My potrzebujemy jako naród polski, jako przedsiębiorcy, pracowników. I to czy to są obywatele naszego kraju, czy obywatele innego kraju. Mamy masę tak naprawdę dzisiaj zarejestrowanych osób, cudzoziemców w zusie, w N F Z-cie, co płacą podatki, płacą składki, tak, na ubezpieczenia społeczne i N F Z i po, polski przemysł potrzebuje, polscy przedsiębiorcy potrzebują, żeby się rozwijać. Natomiast pan pyta o jakichś nielegalnych uchodźcach, którzy mają być tu wwożeni, podrzucani. To jest w ogóle dyskusja nie na temat, bo w żadnym normalnym kraju i żaden przywódca nie może się na to zgodzić, żeby ktoś nielegalnie mu podrzucał jakichś obcych ludzi bez żadnej weryfikacji, bez żadnej kontroli, bez żadnego nadawania statusu.
No ale co ma oznaczać pana stosunek jednak pozytywny do, do tych, co pracują?
To To jest, więc
To znaczy, że jak, jak, jak do pracy, no bo to jest znany mechanizm, prawda? Środowiska przedsiębiorców lobbują na rzecz tego, żeby sprowadzać ludzi niby to do pracy, a tak naprawdę sprowadzają ich do najprostszych prac mroczne korporacje, które w krótkim terminie wykorzystują tych ludzi, a później oni obciążają nasz system socjalny, edukacyjny, et cetera.
znaczy, panie,
I to są zarówno ludzie z Ukrainy, jak i z Bangladeszu, jak i z, z Indii i z innych afrykańskich kierunków. Więc jakby rozumiem, że pana stosunek do sprowadzania tutaj migrantów jako takich do pracy, to to jest pozytywny, tak?
znaczy ja tylko powiem z punktu widzenia swojej poprzedniej funkcji, czyli zastępcy Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców, przedsiębiorcy tysiącami pisali wnioski do Biura Rzecznika, żeby udrożnić możliwość nie sprowadzania, tylko możliwość zalegalizowania pobytu w naszym kraju dla pracowników. To jest jakby jedna rzecz. To ja mówię stanowisko przedsiębiorców, bo inaczej przedsiębiorcy nie będą płacić podatków czy składek na ZUS czy na N F Z. I to jest w interesie każdego obywatela naszego kraju. Natomiast czym innym jest publiczna taka e, zajawka, że tak powiem, czy publiczne mówienie o pakcie migracyjnym. Mówimy o nielegalnych uchodźcach, proszę państwa. To w ogóle nie ma miejsca w żadnym kraju nie powinno być miejsca, że w ogóle my dyskutujemy o nielegalnych uchodźcach, już nie mówiąc, że my będziemy musieli płacić za takie osoby, których nasz kraj nie przyjmie, bo to jest nie do przyjęcia.
No kończąc ten wątek migracyjny, ciekaw jestem, jacy to przedsiębiorcy. To rzeczywiście były tysiące wniosków. No, pan poprzednio był dyrektorem Biura Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców.
Ale oczywiście, że tak. Ale no, dyrektorem biura, zastępcą rzecznika.
I, i
E, oczywiście, że tak, to już daję przykład, no chociażby w rolnictwie, chociażby w, w, w usługach, chociażby w handlu, w sadownictwie oczywiście, no ale no, proszę pana, no, proszę pana, nie są do, nowe dane, bardzo chętnie można znaleźć w zusie.
w rolnictwie? Co pan opowiada? No, to są jakieś nowe dane. No gdzie, gdzie w rolnictwie? No nie.
ZUS publikuje dzisiaj y, prawie milion osób, która płaci składki, milion osób i tam jest, ma szczegółowe dane, w jakich branżach te osoby pracują. To nie jest żadna tajemnica Poliszynela, z jakich branż są zatrudniani ludzie, bo my tak czasami mam wrażenie, że nie wiemy, kto pracuje obok za ścianą.
No ciekaw jestem tych, tych danych, ciekaw jestem tych firm, które tak do pana wnioskowały. Sam byłem jako prezes Izby Polskich Przedsiębiorców, jestem członkiem ciał przy rzeczniku i, i, i jakoś nie mogłem się dopatrzeć polskich małych, średnich przedsiębiorców, którzy takie wnioski by składali.
Bardzo, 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 bardzo,
Ale okej,
ale to już mówię, do dzisiaj, do dzisiaj, znaczy wiesz, ja wiem, co Biuro Rzecznika robiło i, i, i jakie czynności było, były podejmowane, włącznie z tym, że został powołany zespół specjalny do spraw cudzoziemców zatrudniania, włącznie z tym, że z Adamem Abramowiczem rzecznikiem były dziesiątki tak naprawdę spotkań w tej sprawie organizowanych, mobilizowanie już procedur właśnie ułatwiających.
pan wie lepiej. Pan, pan zna to lepiej w tym sensie, tak. No tak, tylko że, że w tym zespole byli głównie prawnicy, przedstawiciele lobbystów z zagranicznych korporacji. Znam, bo znam ten zespół i, i tam, wie pan, żadnych polskich przedsiębiorców nie widziałem, przynajmniej tych, którymi się zajmował Rzecznik Małych i Średnich Przedsiębiorców.
Znaczy pan mówi, pan mówi, może, może teraz, może teraz,
Często o tym pisałem i, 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 i widziałem jakby pewną mistyfikację tego mechanizmu.
panie, panie Piotrze, Panie Piotrze, może dzisiaj tak jest, że są jakieś zagraniczne korporacje w tym biurze rzecznika, proszę mi wybaczyć, nie pracuję tam od wielu miesięcy. W związku z tym nie wiem, kto dzisiaj reprezentuje, natomiast ja wiem, że z punktu widzenia w ówczesnej naszej pracy takie miejsca miały zdarzenia i mogę bardzo chętnie udostępnić link z podejmowanymi czynnościami przez biuro w imieniu przedsiębiorców, żeby jednak nie tyle ułatwiać, ale żeby nie przeszkadzać, żeby przedsiębiorca nie czekał na pozwolenie chociażby miesiącami zatrudnienia pracownika, więc to jest jakby wątek jeden. Natomiast czym innym jest...
To, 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 to dziwne, no bo, bo mówię, bo szczególnie pracownicy z Ukrainy nie musieli żadnych właściwie procedur przechodzić. Ale rozumiem i pana stanowisko zostało tutaj zarejestrowane.
A, znaczy nie, nie, panie Piotrze, zaraz, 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 pan, nie, nie, bo, nie, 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 bo, nie, nie, Ja lubię język precyzji, więc spokojnie.
Chciałbym pytać o, o ten drugi człon, czyli Zielony Ład. Proszę bardzo.
Bo to, co pan mówi o obywatelach Ukrainy, to jest inny wątek. My mówimy od dwa tysiące osiemnastego, kiedy biuro powstało, więc to nie mieszajmy. A jeżeli weźmiemy w strukturę zatrudnienia z poszczególnych krajów, to nie tylko obywatele Ukrainy w Polsce pracują. No nie możemy odbierać też im, że oni płacą tutaj podatki, no bo nie bardzo rozumiem tego toku myślenia, że ludzie płacą, pracujący i płacący podatki i składki, to my mamy co z nimi teraz zrobić.
Ale...
To, ale to na marginesie,
Nie, nie, nie. Ja, tyl... ja tylko mówię o tym, że skala y, zaproszeń do pracy w Polsce była moderowana, była organizowana w tej skali właśnie przez lobbystów dużych korporacji, a tak naprawdę lobbystów tej agendy multikulturalnej.
ale to sprawdźmy, to druga rzecz.
I, to, i, tam, i tam nie było, bo znam te, te problemy, tam nie było polskich przedsiębiorców, a szczególnie tych, którymi zajmował się pan Adam Abramowicz i pan, którzy tworzyliście bardzo pożyteczne i ważne dla polskich przedsiębiorców biuro.
Dziękuję.
Natomiast no, jakby no nie, nie, nie spotkałem się. Natomiast oczywiście pana informacje bierzemy tutaj za dobrą monetę, one zostały zarejestrowane w naszym programie, a ja chcąc przeprowadzić ten pana test jako kandydata na prezydenta, no chciałbym dopytać już w kolejnym kroku o sprawę Zielonego Ładu.
Można sprawdzić, można sprawdzić. No to znowu Zielony Ład. Proszę Państwa, no Zielony Ład tak zwany spowodował bardzo duże koszty energii, bo to rzadko się mówi. To, to Zielony Ład, bo my się śmiejemy, że, że drzewko będziemy chronić, że będziemy łąkę chronić albo krowy nie wypuszczać na pastwisko. No proszę Państwa, no nie możemy obśmiewać poważnych rzeczy. Jeżeli chodzi o tak zwaną transformację, to od samego założenia, od samego początku nikt nie ukrywał, że koszty będą przerzucone na obywateli poszczególnych państw narodowych. Przecież to jest w oficjalnych dokumentach. To, że politycy kłamali, to, że parlamentarzyści, którzy siedzieli, biorą miesięcznie kilkadziesiąt tysięcy złotych w przeliczeniu z, z euro, to proszę Państwa jest inny świat. Ale o tym doskonale każdy wiedział, mówię jako wykładowca na uczelniach prawa Unii Europejskiej, od samego początku, kiedyś, bo teraz już nie pracuję z racji innych obowiązków, ale wykładałem te przedmioty wiele, wiele lat temu, jak tylko zaczęto o tym mówić, to wprost wskazywano, że to poniosą koszty obywatele. I co się dzisiaj dzieje? Dzisiaj się dzieje, że ta transformacja, czyli przechodzenie chociażby z węgla na wiatraki, na fotowoltaikę, gdzie już nie mówimy, że my kładziemy panele, ale właśnie to wiem znowu od przedsiębiorców z praktyki w biurze i dzisiaj też współpracując z przedsiębiorcami, że nie mówi się o fotowoltaice, która jest tak naprawdę produktem, który już się zużywa. A czy ktoś odpowiada, jak utylizować te rzeczy, jak ściągać to z dachów, bo mamy tam różne substancje, które większość też jest szkodliwych.
I nikt o tym nie dyskutuje, a my mówimy o Zielonym Ładzie, bo żebym sobie na dachu panel włożył fotowoltaiczny, ale już o Zielonym Ładzie, że jak zutylizować bezpiecznie, bez narażania na życie i zdrowie otoczenia, to już o tym nie mówimy. Znowu, ale chodzi o koszty. I teraz co zrobiono? Jeszcze w poprzednich latach chociażby sektor M S P miał zwolnienie, czyli była ustawa, była pułap, był w wysokości do siedmiuset złotych, że nie można było tego przekroczyć. Ale wielu przedsiębiorców dzisiaj wpada w, w taką pułapkę, że podpisało umowy z poszczególnymi firmami energetycznymi i dzisiaj są analizy robione, ja robiłem ze swoim przy, przyjacielem, on jest, na tym się specjalizuje, Łukasz Pająk, i on pokazuje w danych, że dzisiaj przedsiębiorcy będą płacić po dwa trzy tysiące, czyli wielokrotnie za koszt energii, bo nie wprowadzono w ustawie zwolnienia, tak jak wprowadzono dla obywateli pod koniec ubiegłego roku.
I, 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 i pozwoli pan, że jeszcze jedno pytanie z takiego, z takiej, nazwijmy to, jazdy obowiązkowej. Pytanie o liberalno-lewicową agendę w edukacji, ale też i jeśli chodzi o prawodawstwo, jeśli chodzi na przykład o sprawy liberalizacji ustawy antyaborcyjnej i tak zwanej aborcji na życzenie. Jaki, jaki pan ma stosunek do tych dwóch olbrzymich tematów, bardzo złożonych, ale widziałem pana między innymi promującego Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Czy ja mam stosunek? Ja... Mhm.
Czy ma pan stosunek bardziej łagodny do tych spraw, podobnie jak Wielka Orkiestra i jej lider związanych z morderstwami nienarodzonych dzieci i czy, i czy też wspiera pan te reformy edukacyjne, cięcie programów szkolnych, które dziś realizuje pani Barbara Nowacka?
Nie, bo to kilka... Trzy wątki pan poruszył. Najważniejszy. Ja jestem za życiem, mam sześcioro rodzeństwa, była nas siódemka, na wsi żeśmy się wychowali lubels-, lubelskiej, podlaskiej, bo kiedyś było Bialsko-Podlaskie, czyli na Podlasiu. Geograficznie dzisiaj jest administracyjnie lubelskie. I wychowano nas na kilkunastu hektarach. Tata dorabiał jako kierowca, więc ja nie bardzo rozumiem, w czym jest problem z wychowywaniem dzieci. Doszliśmy do takiego etapu, że w ówczesnych czasach, ja przypominam, przepisy prawa dopuszczały aborcję nawet ze względów społecznych. To dopiero pod wpływem Trybunału Konstytucyjnego na początku dziewięćdziesiątych lat uznano, że ten przepis jest niekonstytucyjny i go wyrzucono z ustawy. Tylko proszę zauważyć, ja jestem rocznik grudzień siedemdziesiąty ósmy i, i te roczniki siedemdziesiąty ósmy, dziewiąty, osiemdziesiąty, jak pan po-, zobaczy na demografię, to rodziło się na siedemset tysięcy w sytuacji, kiedy aborcja była dopuszczalna nie tylko ze względów biologicznych, czyli chorobowych, ale ze społecznych i nikomu nie, nie dochodziło do głowy, żeby usuwać.
Tak. No, ma pan rację, to jest sprawa Czysto ideologiczna, to jest sprawa czysto ideologiczna.
Zobaczy pan na logikę. No, zobaczy pan na logikę i żyło się biedniej ludziom.
Tak, tak.
Niby, niby było, nie było co jeść, tylko był ocet na półkach, to ja się czasami śmieję do rodziców, to jak żeście siódemkę wychowali, no bo przecież chyba nie na occie, jak widzimy tą propagandę pokazującą te życie sprzed osiemdziesiątego dziewiątego. Co ja nie mówię, że było super, ale proszę państwa, no nikt tam octu tylko nie pił i, i tyle. Natomiast chodzi o to, że teraz proszę zobaczyć, dożyliśmy do dwa tysiące dwudziestego piątego i w tym roku już widać, że jeszcze nie ma pełnych danych za dwa tysiące dwudziesty trzeci, poniżej trzystu tysięcy, dwieście siedemdziesiąt tysięcy urodzeń i tyle się mówi o aborcji, tyle mówi się o dostępności tej aborcji, więc ja nie bardzo rozumiem też do końca poza ideologią polityczną, po co się tym zajmować, jak my mamy w drugą stronę, ludzie nie mają gdzie mieszkać młodzi, nie mają poczucia bezpieczeństwa stworzonego przez państwo, nie mają poczucia bezpieczeństwa, że jak wezmę kredyt, bo ja jeszcze jestem szczęśliwcem, pracuję trzydzieści dwa lata, od szesnastego roku życia, trzydzieści jeden i po piętnastu latach było stać mnie na kredyt, na kawalerkę w Warszawie, którą spłacam od piętnastu lat. Natomiast pokolenie młodsze, czyli obecnych dwudziestokilkulatków, wykształconych ludzi, ambitnych, którzy by chcieli kupić mieszkanie, to nawet ich na kredyt nie stać, bo tak wywindowano stopy procentowe, które my mamy najwyższe w Europie. Europejski Bank Centralny obniża, już poniżej trzech za chwilę będzie punktów procentowych, u nas średnia to jest sześć N B P i N B P nic nie mówi, że będzie obniżał.
To, to bardzo merytoryczne uwagi, my mamy mało czasu i jeszcze chcę w związku z tym pana dopytać, no to dlaczego pan wspierał Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, która jest jakby w, idzie wbrew tej pięknej idei, którą pan tu wygłosił.
Czyli pytanie, to jest w ogóle jakaś... Nie, nie, ale przepraszam bardzo, ja pierwsze słyszę, że wspierałem Wielką Orkiestrę Świątecznej.
Ucz- w kampanii uczestniczył pan, widzieliśmy takie zdjęcia.
Znaczy, proszę mi pokazać, panie redaktorze, bo ja różne rzeczy widzę, różne rzeczy czytam o sobie, ale chciałbym zobaczyć, natomiast na pewno ja jestem za wspieraniem wszystkich organizacji, które świadczą pomoc potrzebującym.
A
Natomiast nie, chciałbym zobaczyć, co wspierałem.
dobrze, dobrze, rozumiem, że pan się tutaj dystansuje od tego i, i to
Znaczy nie, ja, ja, ja po prostu nie, nie, raczej mam jeszcze pamięć bardzo dobrą, natomiast chciałbym zobaczyć, w jakiej sytuacji to miało miejsce. Więc panie redaktorze, jak pan to coś widział, proszę mi to pokazać, więc zostawmy jakby otwarty temat.
dobrze. Nie, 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 nie jestem tutaj prokuratorem,
Nie, nie, ale wie pan, rozmawia pan tu z prawnik, prawnikiem.
panie Marku, no, zwracam uwagę, a staram się pana tutaj przedstawić w jak najbardziej obiektywnym świetle.
<laughs> Nie, ja rozumiem i dziękuję, ale chciałbym...
No i, no i, no i jeszcze, jeszcze proszę skomentować pana stosunek do, do tych planów zmiany w edukacji.
No proszę pana, jeżeli ktoś mnie pyta, zazwyczaj studenci, jak ja mówię, skończyłem zawodówkę, liceum, studia, jedne, drugie, doktorat, jaki to system cudowny może funkcjonować w Polsce? Ja mówię, całe szczęście, że nie funkcjonował żaden system, bo dzięki temu ludzie tacy jak ja, bo to nie tylko ja jestem taki, że tylko zrobiłem, bo wiele osób różne ścieżki edukacyjne miało i kończyło, w przeciwieństwie do dzisiejszych marszałków Sejmu chociażby, czy pani minister, która zapomniała, że nie jest magistrem, to jest w ogóle na poziomie jakiś kuriozum, że mamy kilkudziesiątki tysięcy doktorów, magistrów, ambitnych młodych ludzi, którzy i rodzice zainwestowali w ich wykształcenie, a dzisiaj się ktoś tłumaczy, że on nie miał czasu, żeby skończyć magistra. Proszę Państwa, to tak na boku. Natomiast jeżeli chodzi o to, co się dzieje w szkolnictwie wyższym, to znowu jest i w szkolnictwie powszechnym, to jest, proszę Państwa, znowu ideologia. No, ja sobie nie przypominam, żeby w mojej szkole podstawowej na wsi, w Kąkolewnicy, ktoś mnie jakby z punktu widzenia ideologii przekręcał w, w zależności od tego, kto wtedy rządził. I przede wszystkim, a po drugie to rodzice zgodnie z konstytucją mają wpływ na wychowanie z, z, ze względu na swoje poglądy, na światopogląd, na religię, na filozofię, proszę Państwa. Więc dzisiaj tępa propaganda, zwłaszcza pani minister, z całym szacunkiem, która nie wie, że nie było polskich nazistów, no to jeżeli to ma być autorytet dla mojego dziecka, czy dla milionów dzieci, no to ja też mam tutaj poważne i ktoś mówi, że się przejęzyczył, no proszę pana, to naprawdę chyba za daleko, więc ja bym jednak tutaj z ostrożnością dokonał korekty, jeżeli komuś się wydaje, że poprzez odgórne dyrektywy i rozporządzenia może mieszać ludziom w głowie i tym bardziej dzieciom, to myślę, że się pomylą ci państwo.
Bardzo panu dziękuję. Mam nadzieję, że w tej czasami emocjonalnej rozmowie plastycznie przedstawiliśmy pana poglądy, które być może zachęcą niektórych z państwa do głosowania lub do poparcia drogą podpisu kandydatury pana Marka Wocha, za którą to dyskusję bardzo mu dziękuję i bardzo proszę państwa, zostańcie z naszym kanałem.
Dziękuję panie redaktorze i dziękuję za wsparcie i za podpisy. Kłaniam się, panie redaktorze.